Witam wszystkich serdecznie. Po trefelku. Trefel może być trzech kart. Co to jest W, W, B, B. Coś nowego. Zaraz zobaczymy. Other. Bob Morrison. No, piczka zgłoszę. Co mam nie zgłosić? Piczka. A potem trefelki, kolorek niewielki. Każdy licytuje swój. Trefelki mogą być z trójki. Bez za to, no pięknie. Powiem dwa trefelki, jak wszyscy spasują. Wyzeruję zapis, bo nowi przyszli. Pas, pas, pas. No dawaj. Ruf. Rut. Rut z Ameryki. Nie pamiętam. Oj, dwa karo, Rut. Blunsi ze Szwajcarii. A po co ci te dwa karo? Nie. Rut. Trzy trefle. Rut. Po co ty licytujesz te kary, jak ci nie popieram tych kar? Jak powiesz trzy kara, to ci wyrzucę ze stołu. No dobra, graj Rut. W partii jest 65 punktów. Zobaczymy, jak to Rut będzie grała. Oj, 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 oj. Powinna trzymać kiery. Puść! Puść! I wygrasz. Wygra. Walet. 4. Dwójka trefl i as trefl. As trefl. Nie masz? As trefl. 7. Nie spadło. No to trzeba kiera. No kiera trzeba. Albo karo nie, kiera trzeba. Wyrobić dwie kierowe. Dawaj kiera. Dwie treflowe, dwie pikowe. To 4, dwie karowe to 6. No daj kiera, może wygrasz. Trefli nie wyrobisz. To kiera graj. Dobrze. Puść. Puść! Ojej, dziesiątkę mogła im pasować. Puść! To bez znaczenia.
I zobaczymy, gdzie jest dziesiątka kier. Będzie chwila prawdy. 3 bez za to sobie powiedziała. Oddała to. Puść! No po co bijesz, dziewojo? Trzeba było puścić. Może by się kary jakoś podzieliły. 4, 5, 6. Aspik, ojej. A jak odegrasz króla pik, dziewojo? Mhm. Mhm. Karo, oj, oj, oj. Co kiera? Czy trefla? Trefla. I co karo? Ósemka, nie, czy nie dwójka? Mhm. Kiera, dziewiątkę kiera. Oj, oj. Kiera. No, gdzie karo? Lewe wyrzucasz. Kobito, wyrzuć ją ze stołu. Kto mi powie, co z nią zrobić? Mhm. 3 bez za to. Wyrzucę ją. Zdenerwowała. Wyrzucam ją. Trefla dobrą lewę wyrzuciła. Oj, 3 bez za to wrzucić. A spasować na 3 trefle. Penny przyszło. Co to jest Penny? Penelope Mico Smith. No zobaczmy. Saic on or your system. No to graj Saic. Grawaj, Penelope. Blef. Powinienem mieć 7 trefli. Nie mogę powiedzieć 2 trefle. O. I co to jest WBB? WBB zgupło.
Kontra. Pas. I Bob Mor musi zalicytować. Dawaj, Bob Mor. Trzy trefle powinno być siódemki. No ja pasuję. Trzy bez A to nie powinno być złe. Szlemiki mi idzie. Dawaj. Dawaj peny. Co to jest peny? Dawaj w trefla. Ósemka. No nie tak źle. Bije. No to w trefla. Nie miał? Asa? No kto ma asa trefl? No musi mieć W, B, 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 B. Trudno, no. No weź lewkę. No weź na waleta. No i zagraj w trefla nie masz, bidulo. W pika. Ciekawe, czy to jest podasa. Dama trefl nie dochodzi, więc wyrabiam kara. Jak mój ma asa pik i lewę karową, to wygrał. Nie ma asa pik. Króla kier nie ma. Trzeba było szybciej grać w karo. Nie wiem, jak to obłożyć. Oj, oj, teraz mam kartę.
4 kiery. Nie dam się przyblokować. Partner powinien mieć 3 kiery. No dawaj W, B, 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 B. W, W, B, B, 3, 3. Dawaj. Tu jest napisane, że on tam ma problem, zaraz go wywali. Penny jest naładowany. No dobra. Spasował. No wywaliłem, po co go wywaliłem? No źle zagrałem. Ajajajajaj. 8. Powinienem zabić. Aj, w karo powinienem zagrać. Ojej. Gram ćwierć inteligentami. Nie dołożył mi. Wygraliśmy 0-3. No powiem jedno kier, bo mi zablokują.
D'Amato ktoś nowy. A D'Amato? Tonino, Włoch. No pięknie. Też Bob. Dwa trefle forsujące do końcówki. I co teraz? Trzy bez atu. Powinienem spasować, ale to... Trzy bez atu masz. Graj, Penny. Pokaż klasę. Pokaż klasę, Penny. Jak masz 4, 3 kiery Penny, no 5 trefli powinnaś mieć, Penny. 2 kiery to 7, 3 piki to 10 i 3... No, puść! Puść, szóstka. Oj, oj, oj. Ale zaszalała Penny. Penny, no co ty, puść. Mhm. 4 kierowe. Treflowa 5, karowa 6. Dobrze. Bij. Bij i król kier. Szybko król kier. I król kier. Puść. I walet kier w koło. I walet kier w koło. Weźmiesz 3 kierowe. Puść. Można było zaryzykować bicie? Nie. Ho, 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 ho. Gdzie karo, debilu? Ojej. I co ja poradzę? Trefla powinien zagrać. Penny.
Puść. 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 Puść, dziecko. Będzie ci grał piki do króla. Kara nie są. O, dobrze. Trójeczka. No nie wygra tych 3 bez za to. No chyba, że w trefla zagra. No dołóż. Wyrzuć pika. Dostałaś lewe na waleta kier. Nie, karo nie wiadomo czemu. Zabij. Wyrzuć pika. Askier. No, wyrzuć pika. 7 lew jest. Gdzie trefla, debilu, wyrzucasz? To nie ma kiera? Tamten zachował damato figurę kier cwaniaczek? To graj w kiera. I w kiera. I pika wyrzuć. Pika wyrzuć. No. No niestety. Trzy aspik do oddania. Dołóż. Wyrzuć pika. Bez dwóch. Oj, peny, peny. Nope. A reszta twoje. Puść. Bez dwóch. No trudno, peny. 4-3. Nie umiałaś wygrać. Ojej. Co tu licytować? On napisał mi, Penny mi napisała, że rewers dałem. Za słaby byłem. Penny, mam cię wywalić.
Nie umiesz grać, Penny, ja zagram 3 bez atu. Mhm. Dziesiąta, Penny, u mnie późno. <clears throat> Pora kończyć. No, spasowałaś, Penny, i dobrze. No daj Penny asa karo i trzeciego waleta kiero. 6 karowych, 2 pikowe to 8. No. Zobaczmy, to powinno być spod. Zobaczmy, czy to jest spod damy. O! 6 karowych i 3 pikowe. I co ty na to masz do powiedzenia? Penny, Penny. Patrz, jak genialnie Penny, Penny zagrałem. Ty mi robisz jeszcze uwagi. Już nawet nie patrzę, co rzucają. Penny, Penny, Penny. Ciekawe, czy ktoś piki zrzuci. O, poszedł pik. To jeszcze mogę trochę pikowych wziąć. Jak można pika wyrzucić damato? 5 pików poleciało. I 5 zostało im 3 piki. O, zostały im 2 piki. Damato, co ty spod czwartej damy zawisowałeś z czwartego pika? Mhm. Z kim ja gram w tego brydża? Z kim ja gram? Ale miał figur.
I kier? Nie, trefl. Dziękuję, to nie na moje.